Witam serdecznie ponownie z rezerwatu Golesz. Już tutaj chyba któryś film z kolei kręcę. Zobaczcie. Bardzo fajna sceneria, szczególnie jak słońce przyświeci, ale dzisiaj mam do zareklamowania, generalnie do recenzji. Fotoprzewodnik po Niemczech. 1000 miejscówek autorstwa Benjamina Jaworskiego. Strona chyba Jaworski EU przez Y pisane. W opisie będziecie mieli link. Przetestowałem ten przewodnik, przynajmniej już 3 tomy, podczas 3 wyjazdów do Niemiec. Powiem Wam, jakie są wady, zalety, ile kosztuje, jak to wygląda mniej więcej w środku. Taka krótka recenzja. Ogólnie na plus już na wstępie mówię, ale zaraz się zapoznacie. No każdy tom mniej więcej Wam powiem, co bym dodał, co bym zrobił inaczej, jak generalnie z niego korzystać jeszcze, poza tym, co w środku jest. Wiecie co, będę tak troszeczkę to partyzancko robił, chcę to od razu na YouTube'a wrzucić, więc wyłączam, robię pauzę. Kurczę, powinienem powiedzieć wyłączam, także się poprawiam. Zobaczcie, tak wygląda ten przewodnik. Jest zrobiony kolorystycznie, czyli każdy kolor tutaj na mapie Niemiec, czyli powiedzmy tutaj Brandenburgia, tu Brandenburgia, Saksonia i cholera, nie pamiętam, jak ten region się nazywa, jest na niebiesko. Tutaj gdzie Hamburg, okolica aż do granicy z Danią, jest na taki brąz. Nadrenia Południowa, chyba tak się to nazywa. Zielono Bawaria i kurczę, to Hanower, okolice na żółto. Szwajcaria, Austria na zielono. I te same są kolory tutaj właśnie okładek. Także lecimy poszczególne przewodniki. Tak to wygląda po wyjęciu. Bardzo fajne. Mają taki specyficzny zapach, powiem wam, tak jak materace z włókien kokosowych, nie? Także ten papier to chyba jest troszeczkę inny papier niż typowo drukarski. Przyjemnie to pachnie, nie powiem. <laughs> Nie tak jak niektóre materace, które drażnią po prostu tym zapachem. Natomiast on jest tak, lekko go czuć, ale to mi zwróciło uwagę na pierwszy rzut oka. Mniejsza z tym, zaczniemy od tych, które wykorzystałem na samym początku. Poczekajcie. Tak. O, Meklemburgia, Saksonia, Berlin. Dam może na szeroki kąt, żeby to było lepiej widoczne. I tak. Tak to wygląda w środku. Zobaczcie, jest lokalizacja. I to jest fajne, bo tutaj kod QR jest i skanując ten kod po prostu przenosi Was od razu na miejscówkę. Także dajecie trasa i moment, jedziemy. Rewelacyjne rozwiązanie.
Tu akurat otworzyłem na Zinnowitz, byłem w tym miejscu, fajne zdjęcia zrobiłem z drugiej strony molo, na dłuższym czasie naświetlania smartfonem. I to są zdjęcia Benjamina Jaworskiego, czyli autora. Nie wiem, czy to autor, jest gdzieś jego zdjęcie. No ma też, o, jest tutaj, widzicie, to jest ten gość. No tak, jest średnie te zdjęcia robi, wiecie, to czasami mu się uda, ale na tyle lat fotografowania całokształt powinien być lepszy w każdym razie. Nagadano, był radiowcem przez kilka lat, 10 lat chyba prowadzi jakąś audycję, także tym przyciąga widzów, że te gadki są naprawdę płynne, te programy, ma dwa kanały po angielsku i niemiecku. Dobrze to ogląda, pomimo tego, że czasami ten efekt końcowy no jest taki no niezaskakujący, jak powiedzmy ikonka albo sam tytuł. W każdym razie, no w porządku. I co? Już mówiłem o tym kodzie. Tutaj są jakieś wskazówki, kiedy coś jest otwarte, jak tam dojechać. No najczęściej autem dojeżdżam albo rowerem. I są zdjęcia w dzień i w nocy. Fajnie jest, że czasami są nie wszędzie, ale są też autorzy, których można gdzieś tam na Instagramie albo w necie poszukać i zobaczyć więcej ich zdjęć. No i tu są podane Hauptmotiv, czyli motyw główny i czasami jakiś Nebenmotiv, czyli co tam przy okazji można zobaczyć. I tutaj na przykład to jest tak podzielone, że jest, popatrzcie, jest ta mapa, bardzo pomocna. Na wstępie możemy sobie jakoś to podzielić albo zorganizować przejazd. Jest spis treści. Oj, taki zachęcacz, najlepsze foty, nie? No i mamy na przykład tutaj Berlin sam. Ja ten Berlin nocą to już planuję któryś raz z kolei, albo nie ma czasu, albo jestem tam w jakimś innym celu. O, to robiłem, ale nie o zmierzchu, tylko gdzieś tak przed zachodem słońca. Berlin i zoo. No nie będę wam całego omawiał, to tak po prostu taki 5-minutowy film chciałem zrobić. Jak to po prostu wygląda. Dobra, to mamy ten pierwszy tom. Znaczy jeden z kilku, jeden z 5 tomów, z którego jeszcze korzystałem. Z tego nie, o, z tego korzystałem. Zrobiłem praktycznie identyczne zdjęcie, nawet przy lepszych warunkach. Więc patrzymy na drugi. I tu też mamy podzielone na ten region, Brema, Hamburg. Tak to w skrócie wygląda. I prawdopodobnie najciekawszy z wszystkich, czyli Szwajcaria, Bazylea, te miasteczka, Lauterbrunnen, czyli najciekawsza dolina w Europie według niektórych. Zurich, Zurich do odwiedzenia mam w tym roku. Mam nadzieję, że się uda. Popatrzcie. O, to jest fajna fota. Kompozycyjnie. Czasami się takie perełki trafiają, ale ogólnie jest duży wybór fajnych zdjęć. Trzeba doszukać po prostu jeszcze inne ujęcia. Popatrzcie. No i ogólnie 1000 miejsc zapakowane w takie opakowanie.
Tak może podsumuję na szybko, co mi się podoba, a co się nie podoba. <laughs> Podoba mi się ten motyw z kodem QR. Super sprawa. Przy okazji, jak wybierzemy to zdjęcie, wiadomo, w galerii Google'a się wyświetla mnóstwo innych zdjęć, ale warto jeszcze generalnie wpisać to miejsce, żeby wyświetliło się w innych galeriach. Dałbym więcej zdjęć. Miniaturek, powiedzmy zamiast dwóch, trzech zdjęć upchałbym 6. Nie, ale wiadomo, to większe koszty. Więcej zdjęć autora powinno być. Mnóstwo zdjęć z drona powinno być, bo to przy zachodzie słońca tam są takie fajne kompozycje, że powinny być foty z drona, praktycznie nie ma. No i myślę, że smartfonem można było spróbować, żeby ludzie też nie myśleli, kurde, no nie zrobię smartfonem, bo mam jakieś tam Xiaomi albo coś, a już takimi telefonami się da fajne foty robić, a tego nie ma. Na plus, generalnie bym to kupił, polecam, jak jeździcie po Niemczech, koszt chyba 500 zł na nasze, z wysyłką to 550 kosztuje. Mam nadzieję, że Was zachęciłem. Taki krótki film. Do następnego. Pozdrawiam.